Dzień dobry Państwu, ja jestem Piotr i zapraszam Was na krótką pogadankę o tym, w jaki sposób można sobie uprzyjemnić życie w serwisie. Ja należę do osób leniwych, co za tym idzie, jeżeli da się coś usprawnić, przyspieszyć, zrobić coś bardziej dokładnie, to oczywiście bardzo chętnie z takiej rady skorzystam. I zaczniemy sobie od narzędzia, które mam praktycznie codziennie, dziesiątki, jak nie setki razy w dłoniach. Jest to tego typu narzędzie. Producentem jest Wera. Niestety, nawet jakbym bardzo chciał podać Wam jego numer seryjny, to ten niestety, ale z biegiem lat się zmazał. Jest to jedno z pierwszych narzędzi, które kiedykolwiek kupiłem. Nie jest to zwykły śrubokręt, ponieważ na górze mamy łezkę, która służy do wyciągania tak zwanych pierścieni zabezpieczających. Używa się go naprawdę setki, jak nie tysiące razy w ciągu całego roku. Sprawia, że nie niszczymy gładzi amortyzatorów, a całość serwisu przeprowadzana jest dużo, dużo łatwiej. Także tego typu narzędzie gorąco Wam polecam, świetnie się sprawdza. Producentem jest Wera, gdyby ktoś znalazł jego oznaczenie, to oczywiście też chętnie skorzystam, bo przeszukałem internety, niestety nie znalazłem. Zdarza się. Trudno. Kolejnym zestawem narzędzi jest cały pakiet Park Toola. Jak widać, ma końcówki magnetyczne, więc łatwo jest je przyszpilić właściwie wszędzie, gdzie tylko byście chcieli, to będzie metalowe. Taki ładny zestawik sprawdza się również bardzo fajnie do wyciągania i wkładania różnych rzeczy w amortyzatorach, szczególnie tych ciężko dostępnych, ale ma jedną potężną wadę. Każde z nich jest ostro zakończone, więc bardzo, ale to bardzo trzeba uważać przy ich używaniu, ponieważ można zostawić klientowi rysy na jego sprzęcie, czego oczywiście nikomu nie polecam. Generalnie to jest cała seria Up z krechą od 1 do 3, jak dobrze pamiętam. To jest już chyba trzeci albo czwarty zestaw, który zdążyłem zużyć, także w porównaniu do Wery te się kończą dużo, dużo, dużo szybciej, ale robią robotę i nie są relatywnie drogie. Co my tu mamy jeszcze? Co chciałem Wam pokazać? Kolejna rzecz to szczypce z możliwością łapania na stałe, więc jeżeli zablokujemy je i chwycimy jakiś element, to możemy go sobie przyblokować. Super sprawa, jeżeli mamy na przykład kuleczki, tego typu drobne elementy, które musimy wrzucić do amortyzatora, coś wyciągnąć, włożyć. Sprawdzają się niesamowicie i nieraz mi już tyłek uratowały. Także tego typu szczypce chirurgiczne bardzo, ale to bardzo się sprawdzają.
Kolejny temat to już konkretnie na wyścigach. Wygląda jak zwykła przedłużka na pół cala, ale jest to przedłużka dynamometryczna. Czyli zakładając z tej strony klucz udarowy, tutaj używając nasadki pod wasze konkretne nakrętki czy też szpilki, nie jesteście w stanie przekręcić śruby. Dlaczego? Dlatego, że klucz po osiągnięciu w tym przypadku 90 Nm zacznie wam podskakiwać i nie jesteście w stanie przekręcić, nawet jeżeli ustawicie udar na dużo mocniejszy, takowej szpilki czy też nakrętki. Super sprawa, bo nie ryzykujecie przekręceniem podczas dokręcania kół, więc w ferworze walki genialna sprawa i macie ustawiony moment praktycznie na stałe. Ekstra rzecz. Kolejnym narzędziem, i to jest coś, co już mi też nieraz tyłek uratowało, w sytuacji, gdzie mam na przykład szaft, który jest zablokowany od dołu, następnie nie mam dostępu od góry, a muszę coś odkręcić. Tym narzędziem możecie otworzyć i odkręcić lub też zakręcić nakrętkę na szafcie, do którego nie macie dostępu z góry, z dołu, a jedynie od boku, a łapiecie całą nakrętkę czy też inny element z każdej strony, więc nie ma ryzyka, że coś wam się objedzie i nie będzie sytuacji, gdzie uszkodzicie gniazdo, sprawiając, że element będzie do wymiany. Jedna z tych najfajniejszych rzeczy, które odkryłem w przeciągu paru ostatnich lat. Gorąco polecam te narzędzia. To by było na tyle. Dzisiaj miał być szybki materiał, także życzę Wam miłego, spokojnego wieczoru albo poranka, zależnie od tego, kiedy i o jakiej porze będziecie ten materiał oglądać, więc życzę Wam miłego dnia albo wieczoru, albo jednocześnie i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć!